Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Legia gra. Aero, Legia gol. Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Legia gra. Aero, Legia gol. Legia! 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 Legia Warszawa! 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 Legia! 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 Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Legia gra. Aero, Legia gol. Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Legia gra. Aero, Legia gol. Tańczymy lawa do małego walczyka. Hej! Tańczą go kibice, kibice, kibice. Tańczą go kibice Legii Warszawa. Hej! Tańczymy lawa da, lawa da, lawa da. Tańczymy lawa da małego walczyka. Hej! Tańczą go kibice, kibice, kibice. Tańczą go kibice Legii Warszawa. Będziemy z tobą zawsze i na dobre, i Legia albo śmierć! Legia albo śmierć! Podnieś głowę i zaciśnij pięść! Za nasze miasto i za te barwy oddamy całe życie swe! Zwyciężaj dla nas, my zwyciężamy! Legio Warszawa, kocham cię! Za nasze miasto i za te barwy oddamy całe życie swe! Zwyciężaj dla nas, my zwyciężamy! Legio Warszawa, kocham cię! Warszawa! Warszawa, Warszawa! CWKS Legia! Warszawa, Warszawa! Warszawa! Warszawa, Warszawa! CWKS Legia! Warszawa, Warszawa! Warszawa! Warszawa, Warszawa! CWKS Legia! Warszawa, Warszawa! Warszawa! Warszawa, Warszawa! CWKS Legia! Warszawa, Warszawa!
Dzień dobry. Pamiętaliśmy porażkę w tamtym roku tutaj na tym stadionie. Dlatego też tak często i od samego początku można mnie było widzieć praktycznie przy linii boiska. Chciałem od początku być blisko z drużyną, żeby taka sytuacja nie powtórzyła się jak w tamtym roku, kiedy to zaraz na początku meczu straciliśmy dwie bramki i było praktycznie po meczu. Dzisiaj takiej sytuacji nie było. Wyglądało to dobrze, czasami nawet bardzo dobrze, no ale jak się nie strzela takich sytuacji, ja tu nie mam zamiaru szukać i dopatrywać się braku szczęścia, to po prostu są umiejętności. To są umiejętności, zbyt dużo tych okazji potrzebujemy na to, żeby strzelić jedną bramkę. I takie mecze często, takie sytuacje, takie mecze często źle się kończą, no tylko i wyłącznie dlatego, że przeciwnik zawsze jedną sytuację w meczu ma. Zawsze. Akurat dzisiaj Odra tą sytuację wykorzystała i zdobyła 3 punkty. Nie powiem, że zasłużenie, ale 3 punkty zostały na pewno w Wodzisławiu. Natomiast my musimy się zastanowić nad tym wszystkim, bo możemy mówić nie wiadomo co na Teksie, kiedy grał, ale strzelał bramki. Natomiast tutaj jest sytuacja dosyć, dosyć trudna, bo nasi napastnicy nie potrafią tych bramek strzelać w lidze zbyt dużo. Potrzebujemy okazji i w taki sposób będzie nam trudno osiągać zwycięstwa. Dzisiaj Odra też przecież nie broniła się całym zespołem, starała się grać otwarcie, ale to my mieliśmy zdecydowanie więcej sytuacji, ale nie potrafiliśmy ich wykorzystać. Dziękuję.